Erasmus Days jest to tygodniowe święto, które na naszej uczelni staramy się spotkać zarówno ze studentami, jak i z pracownikami na wszystkich właściwie wydziałów. Organizujemy spotkania dla studentów w przyszłości niedalekiej wyjeżdżających na uczelnie zagraniczne. Prezentujemy również wspomnienia studentów, którzy już byli na tych uczelniach zagranicznych. Spotykamy się ze studentami, którzy przyjechali na naszą uczelnię z zagranicy, a ich jest w tym roku naprawdę bardzo, bardzo wielu. Spotykamy się z pracownikami.
Pierwszy raz uczestniczyłem w wyjeździe Erasmus w czerwcu tego roku. Po dwudziestu pięciu latach pracy udało mi się. Wyjechałem na Uniwersytet Techniczny w Zwoleniu na Słowacji. Wyjazd był niezmiernie udany. Program był naprawdę napięty, jako że byliśmy na zaproszenie prorektora do spraw współpracy, więc wszystkie wydziały odwiedziliśmy, z wszystkimi dziekanami mieliśmy spotkania, no i do tego jeszcze prowadziliśmy wykład. Tematów do współpracy jest mnóstwo i dzięki Erasmusowi możemy je realizować.
Jestem studentką Wydziału Architektury. W poprzednim semestrze brałam udział w wymianie Erasmus w Grecji. Serdecznie polecam branie udziału w wymianach Erasmus ze względu na to, że szczególnie dla architektów jest to bardzo ważne, aby poznać sposoby na projektowanie w różnych zakątkach świata. I wydaje mi się, że to jest bardzo ważne w pracy architekta. Serdecznie zachęcam do uczestnictwa w wymianie Erasmus.
Bardzo się cieszymy, że możemy uczestniczyć w Erasmus Days na Politechnice w C N K. Na Erasmusa jeszcze niestety nie wyjechałam, ale jest taki plan. Erasmus to są naprawdę bardzo duże możliwości, dlatego chciałabym w tym uczestniczyć, ponieważ można zobaczyć nowy, ciekawy kraj, poznać bardzo super ludzi oraz nauczyć się nowych kultur.
Udział w Erasmusie jest nieoceniony. Zarówno nasi studenci mogą poznawać nową kulturę, zobaczyć, jak wygląda studiowanie na innych uczelniach, być może w przyszłości udać się tam na przykład na doktorat czy do pracy. Możemy gościć na naszej uczelni studentów zagranicznych, żeby oni z kolei poznali naszą uczelnię, bazę naszych nauczycieli. Również, żeby to międzynarodowe stowarzyszenie studentów budować właśnie na kampusie Politechniki Białostockiej. Natomiast dla naszych nauczycieli jest to możliwość ich rozwoju zawodowego oraz rozwoju osobistego, zarówno dydaktycznego, jak i naukowego, ale jest to również możliwość dla pracowników administracyjnych, którzy mogą zobaczyć, jak praca w podobnych jednostkach wygląda za granicą. Także uważam, że dla wszystkich jest to duża, duża możliwość zarówno do rozwoju osobistego, jak i zawodowego, a dla uczelni oczywiście niesamowite możliwości rozwoju, umiędzynarodowienia naszej uczelni.